Cześć, witam Was dzisiaj we wrap-upie. Sprawdziłam przed chwilą, że ostatni wrap-up na tym kanale to jest wrap-up z września. Także dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem października, listopada, grudnia i stycznia. I na początku planowałam opuścić po prostu ten październik i listopad i nagrać tylko podsumowanie grudnia i stycznia, bo bałam się, że ten film będzie za długi. Ale jak sprawdziłam, ile książek przeczytałam, doszłam do wniosku, że jednak pokażę Wam wszystkie, bo i tak będzie krótki, nawet jeśli o wszystkich Wam opowiem. Tak, te ostatnie miesiące poprzedniego roku były dla mnie bardzo ciężkie i bardzo mało czytałam, bardzo dużo też się działo u mnie. I teraz dopiero wracam <laughs> do formy, rozkręcam się na nowo. Więc w październiku przeczytałam całe trzy książki. Pierwsza z nich to O kocie, który ratował książki. I to jest niestety moje rozczarowanie, nie jakieś bardzo duże, bo nie była zła ta książka. Ona mi się dosyć podobała, ale spodziewałam się po niej zachwytu. A była taka, no, w porządku, ale trochę nie rozumiem, dlaczego aż tak bardzo ludzie się nią zachwycają. Jeśli chodzi o fabułę, to mamy tutaj chłopca, który odziedziczył antykwariat po swoim dziadku. I ten antykwariat tak dosyć średnio sobie radzi i on chce w ogóle ten antykwariat sprzedać. No i przychodzi do niego kot, który umie mówić i ten kot mówi, że musi go zabrać na misję, żeby uratować książki. Brzmi to trochę jak bajka dla dzieci, ale nie do końca tym jest. Ja właśnie nie wiem do końca, czym miała być ta książka, bo ta fabuła jest taka no infantylna mocno, ale jednak jest tu trochę takich bardziej filozoficznych przemyśleń. Nie wiem po prostu, coś mi w tej książce nie zagrało, nie polubiłyśmy się. I kolejnych dwóch książek nie mam u siebie fizycznie, ponieważ są to książki moich rodziców, ja od nich pożyczyłam je. I pierwsza to jest 100 tyranów, despotów i dyktatorów. Jest to książka, którą pamiętam, że czytałam bardzo długo, jak na to, jak była cienka. I ona była bardzo nierówna. Niektóre rozdziały mi się bardzo mocno podobały, były turbo ciekawe. Niektóre takie troszkę mniej. Uważam, że tych postaci tutaj powinno być mniej w tej książce, na przykład 50, ale opisanych bardziej dokładnie i równo, bo o niektórych mieliśmy dosłownie, nie wiem, kilka zdań, pół strony na przykład, a o niektórych to było 6 stron, powiedzmy. I też niektóre te postaci w tej książce mam wrażenie, jakby były tam dobrane troszeczkę na siłę, tak jakby autor nie miał w sumie za dużo do powiedzenia na ich temat, ale brakowało mu kogoś, żeby wyszło mu tych 100 tyranów, więc dorzucił tego kogoś i no to było takie, ani to interesujące nie było, ani jakoś, nie wiem, nie dowiedziałam się nic stamtąd, nic mi nie zapadło w pamięć, bo to było tak bardzo, nie wiem, płytko opisane te ich życiorysy. Więc ogólnie książka takie 3 na 5, bo była ciekawa, dowiedziałam się kilku nowych rzeczy ciekawych o historii, ale też momentami była troszeczkę nudnawa. I przeczytałam też książkę W pogoni za rozumem, drugi tom dziennika Bridget Jones i to również <laughs> moje rozczarowanie było.
To już było dosyć spore rozczarowanie, bo pierwsza część znowu była moim bardzo pozytywnym zaskoczeniem, bo ja zazwyczaj nie czytam tego typu książek, a jednak Dziennik Bridget Jones bardzo mi się podobał. To była taka po prostu fajna rozrywka. Dobrze się na tym bawiłam, był zabawny. Opowiada w ogóle ta cała seria o Bridget, czyli o kobiecie po 30, która no nie bardzo sobie radzi ze swoim życiem. Jest taka bardzo zagubiona, taka jakaś niezdarna, nieporadna życiowo i w pierwszym tomie to mi jakoś grało, ale w drugim już to było moim zdaniem przesadzone i jej postać zaczęła mnie bardzo mocno irytować. Bo ja rozumiem, że ona była wykreowana na taką właśnie nieporadną, ale no bez przesady, to jest dorosła kobieta, a zachowuje się momentami jak taka głupiutka nastolatka. Dodatkowo w drugim tomie cała fabuła opierała się na konflikcie między dwoma bohaterami i ten konflikt mógłby zostać rozwiązany jedną rozmową, a ciągnęło się to przez całą książkę. Strasznie czegoś takiego nie lubię, no i właśnie to pokazywało niedojrzałość tych bohaterów, no, która była już moim zdaniem po prostu przesadzona. No i zdecydowałam się, że nie będę kontynuować tej serii, bo wiem, że jest na pewno jeszcze jedna część, nie wiem, czy nawet nie dwie. I to tyle, jeśli chodzi o październik. W listopadzie przeczytałam całą jedną książkę, to był mój najsłabszy miesiąc w tym roku, w tamtym roku poprzednim. Ale za to jaka to była książka. Moi drodzy, Pomoc domowa. Cudo. Jeden z najlepszych thrillerów, jakie czytałam w życiu. Opowiada ona o dziewczynie, która zatrudnia się właśnie w pewnym domu jako pomoc domowa. I jest dziwny ten dom po prostu jej pracodawczyni. Zaczyna się zachować coraz bardziej dziwnie, im dłużej ona tam jest. Nie wiem, czy mogę Wam więcej coś powiedzieć. Chyba na tym po prostu poprzestanę. Klimat jest świetny. Plot twist jest po prostu przewspaniały. Ja byłam zachwycona nim. Nie domyśliłam się go oczywiście. I przez pierwszą część tej książki, może przez połowę, nie wiem, przez jakąś część zastanawiałam się, skąd ten hype, bo to było fajne, ciekawe. Byłam ciekawa, o co tam chodzi, ale mówię, no kurde, no żeby aż tak się ludzie tym zachwycali, ale później zrozumiałam. Naprawdę warto dać jej szansę, bo no wspaniała. Wspaniała książka, wspaniała rozrywka. Jeśli chodzi o grudzień, przeczytałam dwie książki, więc teoretycznie trochę lepiej niż w listopadzie, ale w praktyce były to mangi, więc zajęło mi to dużo mniej czasu niż przeczytanie Pomocy domowej. Ale również bardzo mi się podobały, bo przeczytałam kolejne części serii Gdy zapłaczą cykady i była to księga Uroczystej Pieśni, część pierwsza i część druga. Ja tę serię absolutnie uwielbiam. Ma pewne niedoskonałości. Głównym moim zarzutem jest to, że troszeczkę za dużo jest tam takiego gadania o mocy przyjaźni, o tym, że wszystko możemy, jeśli tylko mamy swoich przyjaciół ze sobą i w ogóle tak, jaka to przyjaźń jest ważna. Po prostu nie pasowało mi to do klimatu tej książki.
I tak trochę mi się to gryzło, plus tego było tak dużo pod koniec, że ja dosłownie później już całe strony pomijałam, bo już wiedziałam, że to jest kolejny monolog na temat tego, jacy przyjaciele są niesamowici. Troszkę za dużo tego było, ale i tak ta seria złoto. W turbo skrócie, jeśli chodzi o fabułę, to po prostu mamy tutaj historię pewnego miasteczka, w którym co roku podczas, jak się nazywało to święto? Święto dryfującej bawełny? Czy jakoś tak? Dwie osoby giną, to znaczy jedna ginie, umiera, a druga zostaje uznana za zaginioną. Znika. O. I tyle mogę Wam powiedzieć, bo ta fabuła jest naprawdę bardzo zawiła i przez większość czasu nie wiemy, o co chodzi, ale mi na przykład to w ogóle nie przeszkadzało, ja się bawiłam świetnie. Klimat był fajny, czułam ten taki niepokój i momentami jest ta książka naprawdę brutalna i krwawa. Ta książka, ta seria. I takim oto sposobem dotarliśmy już do stycznia. Styczeń zaczęłam od skończenia audiobooka Fourth Wing, Czwarte Skrzydło. I tutaj miałam bardzo dużo do powiedzenia i ja o tym mówiłam chyba w którymś vlogu. I tak, koniec końców podobała mi się ta książka bardziej niż myślałam, że mi się spodoba, bo myślałam, że mi się w ogóle nie spodoba. Bo ja słyszałam, że ta książka to jest, no wiedziałam, że to jest romantazy, ale słyszałam, że ona jest tak mocno reklamowana tymi smokami, a tych smoków tak naprawdę za dużo nie ma i jest sam romans w środku. A nie zgadzam się z tym. Romansu jest dużo, rzeczywiście, i no nie byłam fanką jego. Nie podobał mi się ten wątek romantyczny, w ogóle nie polubiłam też za bardzo bohaterów, tak mnie troszeczkę irytowali. Ale koniec końców, pomysł na fabułę? Spoko. Nie wiem, czy będę kontynuować tę serię, nie potrafię się zdecydować. Myślę, że chyba nie. Było to w porządku, ale jakoś nie zaangażowałam się aż tak bardzo, żeby chcieć wiedzieć, co tam się dalej wydarzy z tymi bohaterami. Plus to, że jest ta książka napisana z perspektywy właśnie naszej głównej bohaterki i my siedzimy w jej głowie cały czas, a ja bardzo, bardzo nie lubię tej postaci. I to mi tu chyba najbardziej przeszkadzało. Gdyby kolejne części były, w kolejnych częściach, gdyby była narracja trzecioosobowa, prawdopodobnie bym po nie sięgnęła. Może, nie wiem. No ale koniec końców 3 gwiazdki na 5, nie było to złe. Były momenty, które mi się naprawdę podobały i które naprawdę były ciekawe. Były te takie troszkę mniej ciekawe dla mnie, ale no generalnie ujdzie <laughs> ujdzie w tłumie. Mój pierwszy zachwyt tego roku. Misery Stephena Kinga. Świetne to było. Prześwietne. Ja początkiem byłam bardzo zafascynowana, bo mamy tutaj taką fabułę, że jest autor, nasz główny bohater jest autorem, pisarzem i on ma wypadek. I podczas tego wypadku znajduje go w rowie jego psychofanka. Wyciąga go z auta i zawozi do siebie i go więzi w swoim domu. I zmusza go tam do pisania i faszeruje go bardzo silnymi lekami. Ja początkiem byłam bardzo mocno zaintrygowana, później zaczęłam się martwić, ponieważ no dosyć spora część tej książki opiera się na problemach z pisaniem naszego głównego bohatera. I zaczęła się stawać troszeczkę taka monotonna ta książka. Było tam sporo o różnych jego takich rozterkach, o tym, że no, on na przykład nie mógł pisać, nie wiedział, jak wymyślić taką historię, która się spodoba tej jego fance, psychofance.
I ja zaczęłam się obawiać, że to będzie właśnie na tym się opierała fabuła i że tam za wiele się nie wydarzy, ale zaskoczyłam się bardzo mocno. Wydarzyło się bardzo dużo. I później jak ta akcja się rozkręciła, to po prostu pędziła ta akcja dalej, do końca. No świetna rzecz, nawet zakończenie było w porządku. A Stephen King słynie raczej z kiepskich zakończeń, a tutaj nie mogę się doczepić. Zakończenie też było w porządku. Drugi audiobook, który skończyłam w styczniu, to Harry Potter i Książę Półkrwi. I nie wiem czemu, nie potrafię zapamiętać tego tytułu. Fajne. To jest przedostatnia część tej głównej serii jakby, bo później jest jeszcze ten tom dodatkowy. Fajne, ale podobało mi się najmniej z tych wszystkich. I tak bawiłam się świetnie, żeby nie było. Dałam 4 gwiazdki tej książce, ale właśnie 4. Wszystkie pozostałe dostały 5. Mniej się tu działo po prostu niż w poprzednich tomach, ponieważ skupialiśmy się tutaj bardzo mocno na takim życiu szkolnym tych naszych bohaterów, no i też mocno na wątkach romantycznych. I to prawdopodobnie dlatego nie podobało mi się aż tak, tym bardziej, że wątek romantyczny pewnych dwóch bohaterów, żeby wam nic nie zdradzać, pojawił się tak nie wiadomo skąd. I ja nie lubię czegoś takiego, bo było powiedziane, że oni się podobali sobie i że tyle ze sobą rozmawiali i w ogóle, ale nie widzieliśmy prawie żadnej z tych rozmów. I no, wolałabym to zobaczyć, jak się rozwija ta ich relacja, niż słuchać o tym i musieć jakby <laughs> uwierzyć na słowo, że tak było. To mi się troszkę nie podobało. No końcówka już super, bo na końcu się działo dużo, bardzo dużo. I była bardzo smutna końcówka. Tak, ale no całość była fajna, bo to się przyjemnie czytało, to jest dobra rozrywka, ale nie działo się aż tak dużo, nie było aż takich dużych emocji. Z drugiej strony to może być nawet plus, bo tak trochę odsapnęłam, <laughs> bo w poprzednich tomach działo się naprawdę dużo, cały czas, a tutaj było tak troszeczkę spokojniej, więc nie był to chyba zły zabieg, wydaje mi się, no ale jednak nie podobało mi się aż tak, chociaż wydaje mi się, że właśnie to nie jest kwestia tego, że nie działo się tutaj aż tak dużo, tylko bardziej kwestia tych wątków romantycznych, które po prostu no, były ważną częścią tej książki, no a mi się nie podobały. I pierwsze takie solidne rozczarowanie tego roku, Krwawa Pomarańcza. Jak mnie ta książka zdenerwowała. Dlaczego jestem zła na tę książkę? Bo mnie oszukała. To miał być thriller. To nie był thriller. Tu miał być thriller slash mroczny kryminał. Nie była ta książka mroczna, nie była kryminałem, nie była thrillerem. Wątek kryminalny, który tutaj był, był tak bardzo pobocznym wątkiem, że no, praktycznie w ogóle się na nim nie skupialiśmy. To znaczy, nie no, było coś tam o tym przebąkiwane. Ale tak naprawdę no, nie miało to większego znaczenia. Skupialiśmy się na naszej głównej bohaterce, która jest adwokatem, która ma życie bardzo pogubione, bo ma problem z alkoholem, zdradza swojego męża i ma dziecko, które też zaniedbuje trochę i ona ma takie rozterki, bo z jednej strony chciałaby z tym skończyć, chciałaby być dobrą żoną i matką, z drugiej strony nie potrafi.
No i to powiem Wam, tej rozterki nie były złe, bo to było w miarę w porządku napisane i początek mi się dosyć podobał, chociaż już <laughs> zaczęłam podejrzewać, że może ta książka wcale nie być tym, czym miała być, ale gdyby to jeszcze było dobrze zrobione, to dałabym jej może 3 gwiazdki, mimo tego, że nie jest tym, czym miała być. Ale druga połowa tej książki tak mnie sfrustrowała. Tak mnie denerwowało to, że im dalej szliśmy w las, <laughs> tym bardziej nasza główna bohaterka była wybielana. I to mi się nie podobało. Na początku, jak ona sobie zdawała sprawę z tego, że źle robi, to były ciekawe tej rozkminy. Ale później ona nadal sobie zdawała sprawę z tego, że źle robi, ale to było przedstawiane w taki sposób, że ona wie, że źle robi, więc to tak jakby nie jest aż takie złe, bo ona ma świadomość tego, że ona źle robi. Więc ona wcale nie jest taka zła, mimo że nie robi nic praktycznie w kierunku tego, żeby się zmienić, żeby być lepszą. I tak jakby ta sama jej świadomość, że ona wie, że robi źle, to miało chyba usprawiedliwić te jej wszystkie wybory złe. Nie wiem, rozwiązanie tego wątku kryminalnego, bo ten wątek kryminalny jest taki, że ta właśnie nasza pani adwokat ma bronić kobiety podejrzanej o zabójstwo męża. I to się zapowiadało też ciekawie, bo ona nie pamięta tego, czy zabiła go, czy nie, bo została po prostu znaleziona przy nim, bo się upiła po prostu i została rano znaleziona przy nim z nożem i twierdząc, że nie pamięta, co się stało. No, rozwiązał się ten wątek bardzo szybko, po prostu pewna osoba przyznała się tak po prostu do czegoś i ja nie lubię czegoś takiego, jak jest jak w Ojcu Mateuszu, że po prostu nagle winny przyjeżdża do księdza Mateusza i po prostu opowiada mu wszystko od początku do końca, tak o, z jakiegoś powodu. To tutaj był właśnie taki zabieg. Strasznie mnie to denerwuje, bo nie było tu żadnego dochodzenia praktycznie ani nic. I rozwiązanie tego wątku się domyśliłam już dawno temu i był dość oczywisty dla mnie. A zakończenie tego drugiego wątku było tak bardzo od czapy. Ja nie wiem, jakim cudem wpadła na to autorka, ale dlaczego? Nie wiem, to się w ogóle kupy nie trzymało, w ogóle się nie kleiło. I ten zabieg z tą krwawą pomarańczą, bo przez całą książkę też się zastanawiałam, dlaczego taki tytuł. I na samym końcu mamy to poniekąd wytłumaczone, ale to jest tak bardzo odklejony pomysł w ogóle. Nie wiem. Strasznie mnie ta książka sfrustrowała. Na końcu to ja się zaśmiałam, mimo że działy się rzeczy te teoretycznie dramatyczne, to ja się po prostu śmiałam, bo to tak bardzo nie miało sensu i się w ogóle nie kleiło. No i zakończyłam styczeń, kończąc serię. Pierwsza seria w tym roku skończona, czyli Cykady. I właśnie tu mam dwa ostatnie tomy, czyli Księga Uroczystej Pieśni, część trzecia i czwarta. No i tutaj za dużo, <laughs> dużo więcej Wam nie powiem. Podobało mi się. <laughs> Tyle. Bardzo, bardzo fajne były te dwa ostatnie tomy. Bardzo byłam zaangażowana w to, co się działo. Nie podobała mi się tylko jedna postać, ponieważ Nie wiem, czy mogę powiedzieć. No chyba mogę, nie, nie będzie to chyba spoiler. Pojawia się tutaj pewna postać, nie wiadomo skąd, tak nagle, i okazuje się, że jest jakimś, nie wiem, superbohaterem, to znaczy nie ma żadnych supermocy, ale w pojedynkę pokonuje cały oddział wyszkolony i nikt nie potrafi go pokonać. Nie wiem, to było dla mnie takie dziwne po prostu, nie wiadomo skąd on się wziął i okazuje się, że jest jakiś super, super silny, super uzdolniony i nikt nie może go powstrzymać. Chociaż teoretycznie jest zwykłym człowiekiem, bo nie było tam żadnego wątku fantastycznego w związku z nim. Po prostu, no nie wiem. Nie wiem, co to było, ja tam byłam taka trochę confused i średnio mi się to chyba podobało, ale to był jeden taki, no dosłownie malutki fragment tych książek. No, a reszta była super. Bardzo, bardzo emocjonujące zakończenie i no świetne, prześwietne, bardzo mi się podobało. Bardzo polecam Gdy zapłaczą cykady. I to by było na tyle w tym filmie. No tak jak mówiłam, nie jestem zakończona i nie jestem zadowolona z końcówki tamtego roku, ale też nie jestem na siebie zła, bo działo się tyle takich poważnych <laughs> rzeczy, że no uważam, że to jest normalne po prostu, że nie czytałam, inne rzeczy robiłam. Za to ten rok uważam, że zaczęłam naprawdę w porządku, no bo skończyłam 6 książek, wydaje mi się, że to całkiem nieźle, jak na rozruch po takiej dłuższej przerwie. Tak, z tym skończyłam też serię jedną. Kolejną serię mam na wykończeniu, bo został mi jeden tom Harry'ego tylko. Tak, był tu też zachwyt jeden duży. Także uważam, że dobry początek. No i mogę Wam zdradzić, że jak to nagrywam, jest 12 lutego, ja już skończyłam 4 książki, piątą mam praktycznie na wykończeniu, także no, chyba się rozkręciłam, można powiedzieć. No, także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.